Doceniam Państwa zaangażowanie i to, że w bardzo trudnych warunkach i bardzo szybko ta akcja została podjęta. Wyrażamy głęboką wdzięczność za nieocenione zaangażowanie w poszukiwaniu zaginionej mieszkanki gminy Korczyna w dniach 13-14 lutego 2025 roku. Natychmiastowa reakcja, profesjonalizm oraz poświęcenie, mimo trudnych warunków atmosferycznych, przyczyniły się do jej szczęśliwego odnalezienia. Taka postawa jest dowodem na to, że w najtrudniejszych chwilach możemy zawsze liczyć na pomoc, wsparcie oraz zjednoczenie i wspólne działanie. Policja, ratownicy, strażacy to trzy filary bezpieczeństwa publicznego, które współpracując ze sobą tworzą zespół maksymalnie skuteczny w ratowaniu życia i mienia. Dziękuję za to, że podjęliście ten trud, determinację i wysiłek na zorganizowanie tak skutecznej akcji. Szczególnie tu chciałbym na początku podziękować komendantowi miejskiemu policji za skoordynowanie całej akcji. Dziękuję, panie komendancie. Serdecznie dziękuję panu Dariuszu. Podziękować proszę funkcjonariuszy Komisariatu Policji w Wiertniczy. Dziękuję. Podobne podziękowania dla Komisariatu Policji w Korczynie. Szczególnie dziękuję. Dziękuję za akcję poszukiwawczą. Zapytam Państwa Podziękować również wszystkim za zaangażowanie. Dziękuję za akcję. Dziękuję za zaangażowanie. Proszę przekazać podziękowanie również wszystkim panom biorącym udział w akcji. Za wasze zaangażowanie i przede wszystkim zapraszam wasz druh odnalazł szczęśliwie. Proszę pozostać z nami do końca, dopóki pan kolega nie dotrze. Dziękuję bardzo. Druh Marian Guzek, który szczęśliwie odnalazł naszą poszukiwaną. Panie Marianie, szczególnie gratuluję panu i dziękuję za bezpieczną przede wszystkim panią ciepło w budynku i że doczekała do pogotowia, które udzielili naszej pomocy. Dziękuję bardzo.
To była trudna akcja, ale dzięki Wam wszystkim zakończyła się powodzeniem. Chciałem przyłączyć się do podziękowań. Dziękuję serdecznie.
Chciałbym powiedzieć, że strażacy to ludzie, którzy nie oczekują honorów, nie oczekują podziękowań, nie oczekują jakichś wzniosłych uroczystości. To ludzie, którzy dobrowolnie, którzy z własnej inicjatywy, jak powiedział pan komendant policji, zostawiając rodziny, zostawiając pracę, idą pomagać innym ludziom. I inicjatywa pana wójta jest szczególnie tutaj cenna, ponieważ zauważył naszą i nie tylko naszą pracę, również pracę innych służb, które przyczyniły się do tego, że finał tej akcji był szczęśliwy i to jest najważniejsze. Podziękowania i zaszczyty są drugorzędną sprawą, aczkolwiek, jak mówił mi jeden z kolegów, który już podjąwszy wiadomość, że poszukiwana została odnaleziona, przekazał tą szczęśliwą wiadomość rodzinie, szwagrowi i mówił, że łzy w oczach tego człowieka są najlepszą zapłatą, największą zapłatą za naszą społeczną działalność.
Co do samego działania, do samej akcji, to chyba wszyscy wiemy, jakie to było trudne działanie ukierunkowane przede wszystkim na to, żeby odnaleźć tą panią całą, zdrową. I ja mogę powiedzieć jedno i podziękować wszystkim służbom, które tu są i wszystkim ludziom, którzy byli zaangażowani w to działanie, że na każdym etapie naszego działania policyjnego, każda akcja nasza, każda nasza interwencja, która potrzebuje wsparcia, zawsze znajduje pozytywny odzew, przede wszystkim ze strony innych służb, czy to kolegów strażaków z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie, czy druhów, ochotników, którzy są na każde, mogę powiedzieć, zawołanie, może to brzydko zabrzmiało, ale naprawdę jak tylko potrzebujemy pomocy, druhowie, ochotnicy z każdego OSP są zawsze. Zawsze służą nam pomocą, przede wszystkim przy właśnie akcjach poszukiwawczych, przy wypadkach drogowych. Ta pomoc jest nieoceniona. Panie i panowie druhowie, chylę czoła przed wami, bo wielokrotnie zostawiacie swoje domy, rodziny, bliskich, swoje czynności, które robicie na co dzień. Idziecie, jedziecie, działacie z nami i naprawdę bez was nie byłoby wielu sukcesów, o tak powiem. Przede wszystkim przy tych akcjach poszukiwawczych, czy tak samo przy innych, bo nie oszukujmy się, że Może to zabrzmi tak trochę źle. Wielokrotnie jesteście przed nami na miejscu zdarzenia i to wy jesteście tymi pierwszymi, którzy ratują życie ludzkie, zdrowie ludzkie w miejscu właśnie zdarzeń drogowych czy innych wymagających interwencji. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję panu wójtowi za inicjatywę, która wypłynęła od niego, żeby tu z państwem się spotkać i te kilka słów podziękowania skierować. Co życzę? Życzę oczywiście każdemu z was, by liczba wyjazdów zawsze równała się liczbie powrotów do remizy, żeby zawsze wrócić cało i zdrowo, bo w tych poszukiwaniach, w tych akcjach najważniejszy jest czynnik ludzki. To nie. Jeszcze raz dziękuję bardzo i myślę, że przy innych akcjach na pewno spotkamy się i będziemy działać ramię w ramię.
Dziękuję bardzo.